Start nagrywania, szybkiego Gothica mam znaleźć. Dobra, robimy Gothica totalnie w ekspresowym czasie. Wejdziemy sobie w Gothic, Gothic, cyk. Gothic, gra komputerowa. Dobra, jest losowego artykułu. Szybki Gothic, bo gościu dał donate, więc ładno. Wołodymyr, dobra. No to wystarczy wziąć tak, kraj urodzenia. Mamy Ukrainę. Weźmy po prostu, może jest jakaś po prostu Ukraina. Jakby najłatwiej będzie chyba na Niemcy wejść. Po prostu chyba najłatwiej będzie na Niemcy wejść i z Niemcy może... Pozdrowienia, Kroxy. Ukraina jest, dobra, Ukraina, teraz Europa. Boże, może jest Niemcy? Nie, nie ma tu Niemców. Polska, dobra. Z Polski już na pewno będą Niemcy. <laughs> Niemcami, dobra. I teraz tak, jeżeli chodzi o Niemcy, to tak, tutaj trzeba znaleźć gry. Gry. <laughs> Ja wiem, że... Dobra, co ma Gothic w sobie? Gothicpedia, 2001, fabularne gry. Gry komputerowe produkowane w Niemczech. Gry, no inaczej. Komputera, no super, że komputera. Może tu w dół? Nie no, Niemcy. Tu może? Gry. No jak to no... A, łatwiej będzie pod gry już pójść. Gry komputerowe wyprodukowane w Niemczech, cyk Gothits, cyk Gothic, gra komputerowa S ile? Stop! A, nie włączyłem timera. Ile mam? No mniej niż minutę też. Mniej niż minutę. Zapomniałem, że czas się liczył. Dobra, ale szybki Gothic Wessa, dobra, już mam totalnie, jestem kozakiem. Woo! Nie wiem, co ja z tego zmontuję, <laughs> ale coś zmontuję. Wow, w ogóle chyba pierwszy raz będę montować film od x czasu. No, kolejne nagrywańskie, bo czemu by nie. I teraz tak, szukamy Szarlotki z losowego artykułu. <laughs> A losowym artykułem jest Gwiazda Dnia, co? A zespół mi jakoś dali. Dobra, zaraz wejdziemy. Wejdziemy w pop. Wejdziemy sobie. Dziękuję za pieniądze.
Gothic.
Trochę za późno z tym Gotikiem, ale ogólnie uważam, że Gothic też by było spoko znaleźć. Dobra, może to, że poszedłem w pop, to był zły pomysł. Potrzebuję jakiegoś zespołu. Potrzebuję zespołu, żeby wejść w kraje. Sala kongresowa, jakiś zespół tu na 100% będzie. Warszawa, dobra, Warszawa. Już jesteśmy w Polsce, dobra. Teraz potrzebuję Francji. Francja. Nie tolerancja, tylko Francja. Jest Francja. Francja jest. Jest odnośnik. Oczywiście, że nie ma pieprzonego odnośnika. Czemu nie ma? Europa. Puść mnie. Pieprzę naprawdę. Europa. Tu już będzie Francja. Francja. Dobra. Ale może jakiś odnośnik? Jest odnośnik. Dobra. <laughs> Będzie problem. Dobra, kuchnia. Kuchnia. Kuchnia francuska, okej. Charles. Jak to nie ma Charlotki?
Kuchnia francuska, tu będzie szarlotka już. S. Stop. Nie zrobiłem licznika. Dobra, minuta 26 chyba. S. Nie zrobiłem licznika. Ale udało mi się. Wiem, że timera nie włączyłem, ale S. Widzicie, jak prosto? Widzicie, jak totalny kozak chłop ma wprawę. Nie włączyłem timera, ale to już wywalone jajca. To kurde no. Spada mi worek na softboxie. Ale łatwo szarlotka była znajdywana. <laughs> Dawaj yerbę, a co było z yerbą? A, yerbę, okej, żeby yerbę znaleźć. Dobra, zakończam nagrywanko. Start nagrywanie, szukamy yerba mate. Start, wchodzimy sobie w losowy artykuł, leci timer? Powinien pójść. Jest timer, dobra. NCGG, dobra, zaraz to ogarniemy. Jezu, jakąś gwiazdę mi zrobiło, kumacie to? Wola, dobra, wejdźmy tak. Weźmy, Jezus, potrzebuję kraj. Kraj to jest póki co najlepszy ten. Galaktyka. A zaraz będziemy Droga Mleczna. O, inna nazwa Drogi Mlecznej. Dobra, może być Droga Mleczna, Ziemia. Nie ma Ziemi, <laughs> dobra. Może pójście w gwiazdy to był zły pomysł. Jest timer? Wiem, że jest timer. Może pójście w gwiazdy to był zły pomysł. A, nie mam pomysłu. Dobra, o, Wilhelm Herschel, z człowieka pójdźmy. Hanover. Hanover, Niemcy. To jest tak, czy ja tu będę Amerykę mieć? Ameryka, Ameryka, ale taki odnośnik najlepiej, hiperłącze. Amerykański Rolling Stone. Dobra, wejdźmy w Rolling Stone, bo ile się nie mylę, Rolling Stone to był Ameryka, tak? Stany Zjednoczone. Dobra, jesteśmy na Stanach Zjednoczonych. Ameryka Północna. O ile się nie mylę, powinniśmy wejść na południową. Południowa. Ameryka Południowa i teraz chodzimy w Paragwaj. Jest Paragwaj, dobra. I już z Paragwaju powinno pójść łatwo generalnie. Kuchnia może? Nie, nie ma kuchni. Ej, dobra, <laughs> będzie problem. Z Paragwaju już powinno pójść łatwo. Dobra, cofnijmy się może. Kuchnia. Nie, to też nie ma kuchni, ty. Jakoś tu może? Ameryka Południowa, wejdźmy tak. Kuchnia, o, tu już będzie łatwo. Jak to nie ma kuchni? To czemu to jest artykuł Kuchnia południowoamerykańska?
Halo, a co Gothic?
Jak starczy czas, to zrobię Gothica, poczekajcie. Dziękuję za pieniążka. Południowoamerykańska. Co? Ej, no ja myślałem, że z yerbą będzie łatwo. Dobra, zaraz sobie ogarniemy. Yerba mate, zaraz to ogarniemy. Zaraz to ogarniemy, czaciki. Zaraz to ogarniemy. No to znaczy, to już powinno być łatwe. Ameryka Południowa, no to czemu nie ma takich rzeczy? Naprawdę, nie cierpię tego. Naprawdę tego ci nie cierpię. Jakby totalnie od Paragwaju już powinno być łatwo, bo jakby Paragwaj jest strasznie kojarzony z yerbą. Zaraz coś ogarniemy. Społeczeństwo, ustrój, geografia, etymologia, gospodarka, nie wiem. O, Paragwaj, członkowie państwa w Ameryce Południowej.
Paragwaj. Gospodarka, historia, polityka. Jakby w Paragwaj już powinno siąść. Czemu nie siada w Paragwaj? Ostrogrzew paragwajski. Może ten. Nie gospodarka, ta. Flora, czy tam fauna, flora chyba. Zaraz coś ogarniemy, czat. Zaraz coś ogarniemy. Tak, totalnie nie mam pomysłu, jak tam dojść. <laughs> Ja mam totalnie pomysłu, jak tam dojść. Ej, wiecie, że nie mam totalnie pomysłu, jak tam dojść? Zupełnie nie mam pomysłu, jak tam dojść. Myślałem, że będzie łatwo, a nie jest łatwo. Nie wiem. Ostrokrzew. <gasps> Mam, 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 yerba, yerba, yerba mate, yerba mate. Czemu nie ma odnośnika? Jest yerba mate, elo, stop. 3 minuty 36. S! S! Łatwo! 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 W yerbę w 3. Boże, jestem łatwo! Wow! Totalne łatwo. 3 minuty 36. Ale łatwo. Szybki gotik. Kończymy streama za półtorej minuty. A dobra, zrobię, bo gość dawał donaty, dobra. Włączę sobie nagrywanie, bo może gdzieś to tam wrzucę. Dobra. Celem tego speedrunu jest dotarcie do Wiktorii Gabor z losowego artykułu. Zobaczymy, jak mi to siądzie. Pozdrawiam YouTube'owi. Yo, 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 Twitch TV gaborowaty, jedziemy. Losuj artykuł. Tylko tak, jeszcze resetuję sobie timer. Stop, reset, start. Leci timer? Leci, jedziemy. Dobra, od wzgórza Loch Treig. Dobra, wejdźmy sobie na Szkocję, wejdźmy sobie teraz na Europa, może gdzieś tu jest? Dobra, wejdźmy sobie... Ej, czemu to jest tylko jedna Europa? A może Polska? O, jest, Polsce. Te ja chcę jakąś wyższą Polskę. Te czemu nie ma odnośników? Czemu nie ma odnośników? Powinny tu gdzieś być odnośniki. Czemu nie ma odnośników? Powinny być odnośniki. Czemu tu nie ma odnośników? Zesram się, powinny być odnośniki. Okej, już chyba zepsułem. Dobra, zrobimy inaczej. Zrobimy tak, tu będzie na pewno Europa. Europa Zachodnia, dobra, tu już w Polskę wchodzimy. Jesteśmy w Polsce. I teraz tak, co robimy z Polską? <laughs> Kultura. Filozofia, kuchnia, sport, stacje telewizyjne. A, potrzebuję tego, nie wiem. Gospodarka, geografia. Eurowizja? Nie będzie tutaj chyba. Nie, no nie będzie, no oczywiście, że nie będzie. <laughs> Kurde, jest problem. Muzyka? Akademia Muzyczna. No, weźmy na Akademię może muzyczną jakiegoś tam Pankracego. Uczelnia muzyka, muzyka Jan, Polska. Nie no, chyba z Polski będzie może Charlottenburg, to niezłe państwo. <laughs> Dobra. Zaraz się coś ogarnie, zaraz się coś ogarnie. Jakaś może Wiki Gabor, gdzie ona jest? Urodzeni w 2007, to mi się podoba. Okej, dobra, jakieś roki tu są może? <laughs> Dobra, ale to jest Rom, to coś może z Rom będzie. O Jezus, Romów będzie tutaj chyba dużo. Nie, to może tak nie szukajmy. <laughs> Wiki Gabor, Dzień Dobrowski, co? Te, ona się... Hamburg? No jak to nie ma Hamburg? Co to nie ma Hamburga? Hamburg, Boże, Hamburg to są Niemcy. Niemcy już na 100% będą w historii Niemcy. Dobra, Niemcami, teraz wejdźmy sobie na Hamburg, przecież ona się urodziła w tym. Gdzie jest Hamburg? Ślepy jestem. Hamburg jest, mogę wejść na Wikipedię Hamburga? Mogę. Dobra, i teraz wchodzimy tak, jeżeli ona jest urodzeni może? Nie, o Jezus, przecież ona się urodziła, czemu tu nie ma nic takiego? Wirtualne zwiedzanie, historia, linki, podział Niemiec, przecież kategoria miasta nie Hamburg, kategoria Hamburg, no super. Historia Hamburga, kultura, sport, uczelnie. Przecież ona się urodziła w Hamburgu, czemu nie ma strony urodzeni w Hamburgu? Dobra, już się denerwuję trochę. Bo to już powinno mi pójść o wiele szybciej. <laughs> Dobra, może nie na Niemcach, tylko może nie wiem. Jesteśmy na Polsce, tak? <laughs> Jacek Sasin. Normalnie. Sasinowaci dojdziemy. Katolicyzm. Zaraz coś ogarniemy. Ale dziwne, że w kulturze tutaj tego nie ma. Kultura. Literatura, filozofia. Muzyka jest! Jest muzyka polska. Okej, powoli wchodzimy w ten etap. Polska muzyka rozrywkowa. Może tu już będzie wiki. Nie, tu nie ma wiki. A tu będzie wiki? A to nie jest wiki? A, wiki, no to tak. <laughs> Wiki. Nie, to nie będzie. Dobra, ale zaraz coś ogarniemy. Historia, gospodarstwo, przypisy, ciekawostki. Jesteśmy ten, telewizja, właśnie Eurowizja może. Eurowizja, no oczywiście, że nie ma Eurowizji. XX wiek. No przysięgam, no naprawdę na muzyce tego nie będzie. <laughs> Nie przysięgam, że okej. Zły jestem, bo to już to powinno być, imo. Czy czego jest Eurowizja? Muzyka polska rozrywkowa. Tu nie będzie Eurowizji? <laughs> No przysięgam. <laughs> Dobra, ale co ma Wiki Gabor? Zaraz coś ogarniemy. Ludzie urodzeni w Hamburgu. No to jakoś się tam trzeba dostać. No The Voice of... Fryderyki? O, może Fryderyki.
Jeszcze jeden. Fryderyk Chopin, a on miał swoją nagrodę przecież. O, Fryderyki, dobra, mamy. Fryderyki, jesteśmy na Fryderykach i tutaj zaraz powinno być ten. Viki Gabor tu zaraz powinna być, bo ona wygrała to, ona dostała Fryderyka chyba, przynajmniej tak tu jest napisane, tak? Tak. Od teledysk roku. Dobra, wchodzimy w teledysk roku. Teledysk roku. I tu zaraz będzie Viki Gabor, już mówię, ona już tu jest. Ona już tu jest gdzieś. Ona została gdzieś jakoś tutaj. O Jezus. Ona jest przez V? Jest Viki Gabor. S. Ile mamy? Stop. 5 minut! S! <laughs> Haha! No i tu już było prościej do Viki Gabor. Pozdrowienia ING tego puszka. Essa! Już do Viki Gabor. 5 minut. 5 minut i 12 sekund. Ale łatwo. Łatwo. Kumacie to easy. Totalnie S-sunia. 5 minutek. Jestem totalnym kozakiem. Dobra, chyba będziemy montować dalej. To tu sobie kończę tego, kończę sobie nagrywańsko, pozdro YouTube'owi. Nie wiem, czy to w sumie będzie gdzieś na YouTubach, ale niech będzie. Siema czaty YouTube'owe, speedrunnerzy, Elo Benz. Generalnie to bierzemy teraz najtrudniejszy możliwy, bo możemy dwa losowe artykuły, więc dajemy sobie reset czasu, włączamy sobie dwa losowe artykuły. Dajemy start, czas leci. Leci. I mamy dotrzeć do Ambony z architektury poprzez sosny Jeffreya. Dobra, mamy dotrzeć do Ambony. Ambona, ja pierdzielę, co? Co to jest Ambona? Zaraz coś się znajdzie. <laughs> Ambona. Znaczy ja wiem, co to jest Ambona. Dobra, weźmy może po prostu, nie wiem. Nie wiem, Europa może? Państwo. O, dobra, państwo. Gdzie ta Ambona była znana najbardziej? W Pizie jest Ambona. <laughs> Super. Zaraz coś ogarniemy. A to nie jest coś dla księdza? Nie, to jest taka architektoniczna rzecz. Dobra, może kościół? Kościół jest w każdej chyba ściany Wikipedii. Nie, nie jest kościół w każdej. W sumie byłoby śmiesznie. Dobra. Państwo międzynarodowe. Zaraz coś ogarniemy. Zaraz coś ogarniemy. Państwa świata, dobra. Dajmy Watykan, bo Watykan jest taki, o właśnie. Jest Watykan. I teraz tak, Ambona. Jezus nauczał Chrystus. Weźmy Chrystusa może. Jest Chrystus tutaj? Nie mówcie, że w Watykanie nie ma Chrystusa. Dobra, dajcie mi ten. Kościół katolicki. Tu na 100% będzie Chrystus. Tak, jest Chrystus. Gdzie jest Chrystus? Ciało Chrystusa. Dobra, dajcie mi zwykłego Chrystusa, nie jego ciało.
Chrystus, no czemu nie ma odnośnika do Chrystusa? Kurde. Ctrl F. Ambona. Tu nie będzie ambony, co nie? Dobra, jeszcze raz poczytajmy może o nim. Architektura? Hierarchia. Hierarchiczna, monarchityczna, feministyczna, architekturze baroku. Chodźmy teraz tak, architektura jest, architektura, dobra. Tylko ja bym chciał po prostu mieć architektura, może tu będzie ambona. Nie, tu nie ma. Ale w jakiej ona w ogóle ten? Historia. O Jezu. No sakralność. Pieniądze.
Proszę zrób live z gry single pay.
Że single player. Okej, single player. Będą takie gierki, planuję tego. Planuję generalnie Alien Isolation. Alien Isolation. Dobra, zaraz to ogarniemy. Zaraz to ogarniemy, zaraz to ogarniemy. Bibliografia. Potrzebujemy architektury sakralnej. Architektura. Jest architektura. Ale czemu architektura? Dobra, jest. I teraz sakralna. Jest architektura sakralna, nie ma ten. Czemu nie ma rodzaje? Pod architekturze byłoby najłatwiej. Historia architektury? Może tu ambona? Nie, oczywiście, że nie. Listy związane z architekturą. Listy budowli może. Co? Co? Ambona. <laughs> No ale czemu to nie ma? Właśnie to, kurde. A, jestem tak zły. Koloseum w Rzymie. Architektura. A nie, co przepisy to nie. Obiekt budowlany, może tu? O Jezu święty, nie cierpię tego. Po prostu nie cierpię polskiej Wikipedii, przysięgam, ona jest taka biedna w porównaniu do angielskiej. To teraz szukasz ambony, szukam. Ambona, tu nie będzie sakralna. A, myślałem, że jak wejdę na architekturę, to będzie łatwiej. Naprawdę, przysięgam, że będzie ten. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to mogę wejść tam. Może kazalnica, co? Cofnijmy się może do tego. Cofnijmy się może do kościoła. Może tu kazania będą. Kazano apostołowie wykazać. Nie, to mnie nie interesuje. Zakazanych, indeks ksiąg zakazanych to też mnie nie interesuje. Kazanych, zakazanych, każą. Dupa. Ale to coś na 100% ma z kościołem związane. Duchowni, może tu będzie duchowni. Duchowni. Co tam było napisane? Dobra. <laughs> Duchowni, duchowni. Ale czemu nie ma odnośników? Nie cierpię tego, że nie ma odnośników! A czemu? O Jezu. Kazania? Nie wiem, ambona? <laughs> Może coś z nim pościągać. Encyklopedia encyklopedia. A, no dupa, no, zestram się. Ambony szukamy. To będzie ciężkie. To będzie strasznie ciężkie. Nie mam totalnie pomysłu, jak mogę to znaleźć. Nie mam totalnie pomysłu, jak mogę to znaleźć. I czemu nie ma Kościół katolicki, weźmy. Kazalnice, ale jak ja mam znaleźć kazalnicę? Kazalnica. Nie ma do kazalnicy. Elo, Duch Święty może być. Jest tu może, nie wiem, Chrystus. Czy tak naprawdę wziąć głupi ten Mesjasz? Może tu będzie Chrystus. Jest Chrystus, dobra. Mamy Chrystusa. Nie wiem, Ambona, może tu <laughs> będzie już Ambona? Nie, nie będzie tu Ambona. Dobra, zaraz coś znajdziemy. Po Jezusku już będzie łatwo. Po Jezusku już będzie łatwe. Chrześcijaństwo może. Ambona. Dobra, może protestantyzm teraz, bo to było gdzieś prawosławne. Może być prawosławne. Kurde. W Kościele prawosławnym. To powinno siąść po prawosławiu już. W Kościele prawosławnym. Dobra, zaraz coś znajdziemy. Życie religijnego w Piśmie Świętym, zaraz coś ogarniemy. Jestem zły generalnie, bo to jest strasznie ciężkie do znalezienia. Protestanci bardziej, ale to wiesz no. Ja to co widzę, to używam. <laughs> Ołtarz. O Jezu święty, ślepy jestem, przysięgam, już mnie oczy bolą od myślenia. <laughs> Greckich może. Grecja. No jest niby ten. O Jezus. Język grecki, kontrola, Centrum Języka Greckiego.
Nowogrecki, starogrecki, architektura, może nie język grecki, tylko po prostu Grecja. Grecja jest. Architektura. Co, nie ma nic po architekturze? Nie, coś powinna być architektura. Ej, serio nie ma nic z architekturą? No jak tęciak, kurde, może wy byście spróbowali, frajerzy. Prawda, staram się. To nie mam pomysłu, jak tam dojść, naprawdę, może z Kazań. A, wejdźmy na Włochy, może znajdźmy po prostu Włochy. Włoch. A, nie można od niej. Pieprzone po prostu, nie cierpię tego, przysięgam, że tego nie cierpię. A! Nie cierpię tego. Włochy. Włochy potrzebuję. To tak ciężko znaleźć odnośnik do Włochów. Konstantynopol. Włochy, Rzym, dobra, mamy Włochy. I teraz po Włochach idziemy do... Po co ja poszedłem na Włochy w ogóle? A, Ambona Gotycka. Piza teraz potrzebuję, Piza. Nie epizody. Bo Piza jest chyba w tym. Chyba powinna być ten. Piza jest we Włoszech, co nie? <laughs> Czy nie ma?
Jak pierwszy raz CB oglądałem komentarz Gplay i Muzeum SCP, to myślałem, że ty jakiś polity lub jakiś prezes lub nawet wysoko postawiony człowiek.
No bo jestem wysoko postawiony, kurde. Szanujmy się. <laughs> No Jana Pawła II już powinno być łatwiej <laughs> ogólnie znaleźć. Przysięgam, że nie mam pojęcia, jak to ten. Ambony szukamy. Nie mam pojęcia. Synagoga. No nie mam pojęcia, no. Serio tu nie ma Pizy? No naprawdę tu nie ma Pizy. Chyba że inaczej się to pisze. A dziękuję za pieniążkę oczywiście. Bibliografia, demografia. Stolica Rzym, Konstytucja Włoch. Zjednoczenie Włoch, katolicyzm. Przysięgam, że nic nie widzę, jakby... Ała. O, dobra, S. <laughs> Będę ciemniejszy trochę, ale wiecie. To dla moich oczu. Nazwa Polska, podział administracyjny. Nie no, ale serio nie ma Pizy w tym? Jak nie ma Pizy, to się zesram. Myślałem, że Piza jest we Włoszech. Nie no, jest na 100% we Włoszech. Na 100% jest we Włoszech. Nie no, zaraz muszę sprawdzić. Piza. No miasto we Włoszech, jak nic. W Toskanii. Może Toskania? O, jest Toskania, jest. Teraz będzie Piza już. Piza. Jest prowincja Piza. Teraz tak, po co ja szukam Pizy? Ref. A, bo ten. Ambona gotycka. Baptycentrium w Pizie. O Jezu, serio to ma tak mało tych? Serio to ma tak mało tych? No przysięgam, no!
Okej, prawdopodobnie. Architektura w Pizie. O! Kościoły może być kościoły w Pizie. Katedra w Pizie. Może tu coś będzie. <laughs> Ambona. Elo, mam to. S. Stop. Nie no, mam 11 minut. Okej, ale mamy ambonę. Udało się, mam to. Wystarczyło pójść na tego. Wystarczyło pójść na architekturę. S. Ale już mi się oczka zmęczyły. A udało się, w 11 minut. Totalnie sunia. <laughs> Totalnie sunia. Ale tak najlepiej to mi poszło z tym. Ale tak z Ctrl F jak słabiak? Tak. <laughs> A już mi totalnie psycha już siadła. Możemy zrobić jeszcze jeden speedrun. Ktoś ma jakiś pomysł na hasło? Tak pod koniec? A właśnie, ten, zakończ nagrywanie, pozderki.